Znowu nagrywałam do drugiej w nocy, a dzisiaj mam imprezę, na której chcę wyglądać świetnie. Warto zacząć od uśmiechu. Wybieram szczoteczkę do zębów Philips Sonicare, ponieważ posiada czujnik siły nacisku i szczotkowania, dlatego doskonale sprawdza się przy moich bolących dziąsłach. Przed nałożeniem pielęgnacji zadbam o wypoczęte spojrzenie. Dobra, buźka gotowa. Czas na makijaż. Czas na fryzurę. Tylko na co ja mam dziś ochotę? W sumie wybór jest oczywisty. Kupowałam ostatnio nową kieckę, ale jest dość krótka, więc wybieram depilator, bo efekt moich starań utrzyma się na dłużej. A Ty wybierasz się na jakąś imprezę tej wiosny? To pamiętaj o apce MediaMarkt, w której znajdziesz swoje ulubione produkty w atrakcyjnych cenach. To takie proste, także let's go!